Startach biało-czerwonych powiemy w kolejnej kronice oraz czwartego czerwca w programie Pełnosprawni. ósma zero trzy to godzina pierwszego niedzielnego wyścigu, ósma dwanaście pierwszy polski finał K cztery pięćset metrów pań. Zapraszamy do kibicowania biało-czerwonym, będzie się działo. Do zobaczenia.
Jest sobota, dwudziestego ósmego maja, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto.
Rewolucyjne odkrycia od zawsze zmieniają nasze życie na lepsze. Tak będzie i tym razem. Startuje rewolucja w oglądaniu telewizji. T V P Go, nowa platforma hybrydowa Telewizji Polskiej. Teraz każdy ma dostęp do nowoczesnych funkcji w naziemnej telewizji cyfrowej. Podłącz telewizor do internetu, naciśnij niebieski przycisk i odkryj telewizję naziemną na nowo. Skacząc po kanałach lądujesz w samym środku programu? Nic nie tracisz. Cofnij i oglądaj od początku. Coś przerywa ci oglądanie ulubionego serialu? Wciśnij pauzę i wróć do oglądania kiedy chcesz. Przegapiłeś ostatni odcinek show, o którym wszyscy rozmawiają. Wyszukaj program w historii, a nie pominiesz żadnego odcinka. A dodatkowo bogactwo treści na życzenie. Zacząłeś już coś oglądać bez umowy i dodatkowych opłat. T V P Go zmienia zasady oglądania.
Jest sobota, dwudziestego ósmego maja, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Jest sobota, dwudziestego ósmego maja, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto.